Święty Janie Pawle drugi, Ty byłeś tutaj w Banneux, nawiedziłeś to sanktuarium Banneux. Ty powiedziałeś totus tuus, cały Twój Maryjo. Prosimy Cię, Janie Pawle drugi, wstawiaj się za nami, chroń nas. Chroń małe dusze, chroń wszystkich, nasze rodziny. Wstawiaj się, módl się za nami. Ty niosłeś nam Boga, niosłeś nam pokój, przebaczenie i miłosierdzie. Ty nas nauczyłeś, jak słuchać Jezusa. Cały oddałeś się Maryi, totus tuus. Ja na wzór Ciebie też pragnę być cały Twój, Maryjo, cały dla Ciebie. Maryjo Niepokalana, pragnę jak Jan Paweł drugi być cały Twój, totus tuus. Niepokalane serce Maryi, chroń mnie, moją rodzinę, parafię, kapłanów, mój kraj. Daj mi pokój, miłość.